Witajcie, mam na imię Kasia i w tym odcinku zajmiemy się obserwowaniem ptaków. Jest ze mną mój kolega Łukasz z Opolskiego Towarzystwa Przyrodniczego, z którym razem prowadziliśmy obserwacje na terenie Zaczarowanego Świata. Powiedz nam na początek, Łukasz, dlaczego wybraliśmy to miejsce?
Wybraliśmy to miejsce, ponieważ ten film został nagrany dla Zaczarowanego Świata, ale też chcieliśmy wykorzystać tę przestrzeń i pokazać Wam, że nawet w centrum miasta w niedługim czasie można zaobserwować całkiem sporo różnych gatunków ptaków, takich, których nie dostrzegamy na co dzień. No i zachęcić Was do tego, żebyście prowadzili obserwacje nie tylko na wycieczkach, ale także z ogrodu, z balkonu czy nawet z okna. I naprawdę możecie się czasami zdziwić tym, co możecie w swoim sąsiedztwie zobaczyć.
Dobrze, a co powinna mieć ze sobą osoba, która chce obserwować ptaki?
No przede wszystkim powinna mieć lornetkę, która znacznie ułatwia wypatrywanie ptaków. Do tego warto mieć aparat fotograficzny, żeby uwieczniać to, co uda nam się zaobserwować. Także żeby identyfikować to, co widzieliśmy, bo nie zawsze udaje nam się rozpoznać ptaka w terenie. Do tego oczywiście warto mieć przewodnik do rozpoznawania ptaków, zwłaszcza jeżeli jesteśmy początkujący. No i możemy mieć też coś do notowania, jeżeli chcemy prowadzić spis gatunków, które występują w naszym otoczeniu.
W porządku. W takim razie zapraszamy Was do obejrzenia efektów, jakie uzyskaliśmy w trakcie naszych obserwacji.
Miłego oglądania.
Wiosna sprzyja ptasim obserwacjom. W kwietniu większość ptaków wróciła już do nas z ciepłych krajów i jest w okresie lęgowym, co oznacza, że zajmuje się sprawami związanymi przede wszystkim z wydaniem potomstwa. Szukają więc partnerów i miejsc, w których mogłyby założyć gniazdo, złożyć jaja i opiekować się młodymi. Nam w trakcie 3,5 godziny udało się zobaczyć i usłyszeć co najmniej 23 różne gatunki ptaków. Jak myślicie, czy to jest dużo? W Polsce stwierdzono dotąd występowanie około 460 gatunków ptaków, z czego połowa to te, które wyprowadza lęgi. Nasz wynik 23 ptaków oznacza zatem, że udało nam się zaobserwować aż 1/10 wszystkich ptaków gniazdujących w Polsce. Na naszej liście ptaków znalazły się gatunki pospolite. Tutaj widzicie kąpiącego się w oczku wodnym kosa, którego pewnie większość z Was już widziała. Śpiewa on najczęściej rano lub wieczorem z czubka drzewa, lampy czy dachu. Drugim ptakiem jest bogatka, która spośród wszystkich sikor jest największa i najbardziej związana z człowiekiem. Chętnie zamieszkuje ona powieszone przez nas budki lęgowe, a zimą przylatuje do wystawionych karmników.
Następnym ptakiem jest sroka, która uchodzi dość powszechnie za złodziejkę świecidełek, choć z kradzieżą to ona tak naprawdę nie ma nic wspólnego. Jest natomiast inteligentnym ptakiem, który zdaje test lustra, co oznacza, że rozpoznaje siebie w lustrzanym odbiciu. Kapturka to jedna z pokrzewek, która obok słowika od bardzo dawna uchodzi za jednego z najpiękniej śpiewających ptaków. A tutaj widzimy kopciuszka, który jest u nas w kraju również bardzo powszechny i można go rozpoznać m.in. po tym, że często potrząsa swoim rdzawym ogonem. Kopciuszek bywa mylony z pleszką, ponieważ jest do niej dość podobny. Ci, którzy próbowali już wypatrywać w swoim życiu ptaków, wiedzą, że czasami przytrafiają się momenty takie jak ten. Zachęcam Was jednak do cierpliwości, gdyż nierzadko odpłaca on obserwacją jakiegoś rzadkiego gatunku. W naszym przypadku był to dzięcioł białoszyi. Jest on bardzo podobny do dzięcioła dużego, od którego różni się m.in. brakiem czarnej linii na szyi. W Polsce pojawił się on dopiero kilkadziesiąt lat temu, przylatując do nas z południowego wschodu, w tym z Syrii, dlatego też nazywany jest dzięciołem syryjskim. Oprócz rozglądania się po pobliskich trawnikach, krzewach czy drzewach, warto jest wypatrywać ptaków także wysoko na niebie. Nam w ten sposób udało się dostrzec pustułkę, błotniaka stawowego, jaskółki i jerzyka.
Aha. Faktycznie.
Pustułka jest naszym najpospolitszym sokołem, który chętnie gniazduje w budynkach, na przykład w otworach wentylacyjnych czy na parapetach. Zdarza jej się zajmować też gniazda pozostałe po innych ptakach. Oknówka jest jedną z naszych trzech lęgowych jaskółek, a jej nazwa, jak pewnie wiecie, wzięła się od tego, że często swoje gniazda buduje przy oknach. Od dymówki i brzegówki różni się m.in. tym, że ma biały spód ciała i nadogonia. Z jaskółką często mylony jest jerzyk. Ptak ten jest znakomitym lotnikiem, który zdecydowaną większość swojego życia spędza w powietrzu. Ten, którego właśnie widzicie, jest pierwszym jerzykiem, którego zobaczyliśmy w tym roku. Zdecydowana większość ptaków, które udało nam się dostrzec, to tak zwane gatunki synantropijne, a więc takie, które przystosowały się do życia w środowiskach silnie przekształconych przez człowieka, na przykład w miastach. Wśród zwierząt synantropijnych obok ptaków są również liczne owady, gryzonie i nietoperze. Zabudowa miejska jest zatem kolejnym elementem, któremu warto się przyglądać. My dostrzegliśmy, że w budynku Zaczarowanego Świata zagnieździły się gołębie.
Pierwszym jest wszystkim dobrze znany gołąb miejski. Ptak ten pochodzi od udomowionego gołębia skalnego, który uciekł niegdyś z hodowli i następnie uległ wtórnemu zdziczeniu. W rynnie zagnieździła się natomiast sierpówka. Jej nazwa wzięła się od czarnej półobróżki na szyi przypominającej sierp. Inaczej jest zwana też synogarlicą turecką i podobnie jak dzięcioł białoszyi przybyła do nas z południowego wschodu. W ogrodzie napotkaliśmy również największego polskiego gołębia, czyli grzywacza, którego nazwa wzięła się od białych plam znajdujących się po bokach szyi. Na koniec nie zostało mi nic innego, jak jeszcze raz zachęcić Was do prowadzenia własnych obserwacji, czy to w swoim ogrodzie, na szkolnym podwórku, czy na balkonie. Bądźcie czujni i rozglądajcie się wszędzie, a na pewno uda Wam się dostrzec wokół Was różnych ciekawych ptasich sąsiadów. Do zobaczenia w następnym odcinku.